Hejo, nazywam się Ola. Część z Was może mnie kojarzyć z Instagrama i TikToka jako stara k-popiara. Na tym kanale będę mówić dużo o K-popie, Korei, o anime. Jest to mój pierwszy film, więc dajcie znać, co o nim sądzicie i jakie jeszcze treści chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Stray Kids wydał album Karma, a ja teraz obejrzę teledysk do piosenki Ceremony. Jestem bardzo ciekawa, jak wygląda teledysk. No bo umówmy się, Stray Kids umie w dobre, widowiskowe, kolorowe i szalone teledyski. Ja czasami nie nadążam za tym, co się dzieje w tych klipach, także zobaczmy, czy teledysk do Ceremony skradnie moje serce. A wy piszcie w komentarzu, który utwór z nowego albumu Stray Kids podobał Wam się najbardziej. W ogóle pierwszy raz nagrywam takie wideo z moją reakcją na teledysk K-popowy, więc dajcie znać, czy Wam się podoba, dajcie lajka i pamiętajcie, żeby zasubskrybować i pamiętajcie, żeby dać mi follow. Easy! Dobra, let's go! Stray Kids. To już ma sześć milionów wyświetleń? Wow. Dobra, reklama, reklama. Trochę się stresuję, bo mam wysokie oczekiwania wobec Stray Kids. No ale zobaczmy. Okej, let's go! Dobra, mamy cyberpunkowy vibe. Znowu Kiwi Hyunjin powrócił. Okej. Znowu tenis? O, jest Seungmin, mój bias. Okej, dobra, Hyunjin w tych zielonych włosach. Nie wiem, czy do końca mi się to podoba. O, Felix, słoneczko. Czy to jest refren? No dobra, buja. O, Han, siema Han. Okej, teraz mamy jakieś, co to jest, piłkę grają? Tenis. eighties śpiewało o tenisie, teraz mamy Stray Kids z tenisem. Jest popularny ten tenis w K-popie. Dobra, widzę, że tutaj było dużo green screena, bardzo dużo i to widać. Dobra, robię przerwa minuta pięćdziesiąt. Czasami się zastanawiam, bo te K-popowe teledyski są naprawdę super widowiskowe, mega się dużo dzieje, ale no widać, że ewidentnie dużo rzeczy było na green screenie i czasami myślę sobie, po co oni wydają aż tyle pieniędzy na produkcję takich teledysków, czy rzeczywiście im się to zwraca, czy nie lepiej nagrać coś bardziej naturalnego?
Ach, Seungmin. Kocham Seungmina. Piszcie, kto jest waszym biasem. O! Czy ja widziałam Bang Chana bez koszulki? Tak, widziałam Bang Chana bez koszulki. Dobra, refren jest catchy. Ach, ten głęboki głos Felixa. Mm. No, Felix tutaj fajnie wygląda. A ten to kto? Dobra, przesłuchałam raz, przesłucham drugi raz, sorry, ale ja muszę dwa razy posłuchać sobie. I w ogóle jakoś ta piosenka daje mi vibe eighties. Proszę, nie zjedzcie mnie w komentarzach, ale jakoś tak. Nie, nie mogę z fryzury Hyunjina, jakby... Dlaczego? Buja. Mega tutaj to wejście Hana jest super. Co oni mają z tym tenisem? Serio, tu się tak dużo dzieje, po prostu jak w jakimś krótkometrażowym filmie. Jest tyle scen. Jakby wow, ja nie nadążam. Dobra, ale refren jest fajny. Kozaki wszyscy, kurde, jedną rączką w ping-ponga, nie patrząc w piłeczkę, ogrywa wszystkich, yeah. No dobra. Generalnie spoko, musiałabym chyba na spokojnie sobie przesłuchać trzeci raz. Nie jest to piosenka, która od razu może skradła mi serce, ale generalnie jest fajny vibe i chwytliwy refren, więc myślę, że taki utwór fajnie się sprawdzi na imprezach, bo jest dosyć taki no, energiczny, rytmiczny, więc jak najbardziej e, fajnie się do tego pobujać. Jestem ciekawa całej płyty, ale no w sumie nie dziwię się, że ten numer został wybrany na singiel, no bo jest właśnie taki catchy. Gdzieś mi przypomina trochę vibe eighties ostatnich nagrań, ale też sobie zdaję sprawę, że są pewne trendy w muzyce, które są powtarzane przez inne zespoły, więc tak. Jeszcze w ogóle ten tenis, no to mi się od razu skojarzył z eighties. Ale no Stray Kids trzyma poziom i ja się czasami zastanawiam, bo oni non-stop koncertują, wydają kolejne piosenki, comebacki, non-stop coś się dzieje ze Stray Kids. Kiedy oni mają na to wszystko czas i siłę na to, żeby wszystko to nagrywać i naprawdę reprezentują bardzo wysoki poziom. I ja też mam sentyment do Stray Kids z tego powodu, że właśnie przez ten zespół zdecydowałam się, żeby zostać K-popiarą. Słuchałam K-popu wcześniej, ale właśnie Stray Kids przekonał mnie do tego, żeby bardziej się zagłębić w ten świat i słuchać więcej K-popu. Zawsze czekam niecierpliwie na ich kolejne albumy. Przede mną cały album do przesłuchania. Mam nadzieję, że będzie fajny. Piszcie w komentarzach, czy Wam się spodobał comeback Stray Kids.
Kiski. Spędźcie ze mną k-popowy dzień. Dzisiaj w planach mamy piknik K-popiar, potem chcę wpaść na Bubble Tea, a później wpaść na K-Fest, wydarzenie poświęcone koreańskiej kulturze, także będzie dzisiaj się sporo działo. Spotkam sporo swoich znajomych, poznam nowe osoby, także będzie super. Chodźcie ze mną. No to idziemy na piknik. Tup, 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 tup. Czekamy na pierwszych gości. Czekamy na gości. Jestem ciekawa, ile osób dzisiaj przyjdzie. Pogoda jest trochę słaba, w sensie są chmury i jest wiatr. Ma niby nie padać, przynajmniej do godziny osiemnastej. E, mam nadzieję, że ta pogoda nie wystraszy uczestników. Także czekamy. <laughs> Już wiem, że ktoś jest w drodze, bo się dopytywał o lokalizację. I nie znam tej osoby, więc to będzie nowa znajomość dzisiaj. Moja ekipa, pomachać. <laughs> Idziemy na bubble tea. Szybki przystanek w Hachi. Aha, no dobra. Dobra, idziemy na bubble tea.
Masz Instagrama, bo mi pokazywało właśnie, że...
Dobra, pogadamy się. Za K-popiary. Dobra, wycieczka, gdzie idziemy?
Na K-Fest.
<laughs> Na K-Fest pod Fajrant. Mam nadzieję, że jeszcze coś zostało na stoiskach.
Idziemy, impreza będzie fest.
Idziemy wydać pieniążki.
Tak.
Dobra. I doro.
No i
I herbatka do tego. Super.
Ode mnie to tylko pyski nie ma.
Och.
To nagrało się, nie?
Tak.
<laughs> Specjalnie to mówiłem.
Te kimchi jedno? Bo to nie jest chyba duża porcja kimchi, nie? To jeszcze kimchi do tego. Dobra, to ja mam kurczak czosnkowo-miodowy. Nie mogę <laughs> zapominać raz.
Zrobić zdjęcie z moimi
Chce ktoś? I tteokbokki. Smacznego! Że duże kawałki. Ej, dobre. Bo jak jadłam w poprzedniej, um, w innej restauracji, to było chyba takie bardzo suche. A tutaj jest fajne takie, no dobra. Nie daliśmy rady zjeść, bierzemy na wynos.
No kto nie dał, to nie dał. Trzeba było nam dać pusty talerz.
<laughs> Dopiero wróciłam, jest godzina dwudziesta pierwsza, więc praktycznie cały dzień dzisiaj spędziłam z K-popem w tle. Super dzień, dużo fajnych wrażeń, ale jestem zmęczona, więc teraz herbatka, może jeszcze jakieś anime na dobranoc i idziemy spać. <laughs> Jeśli spodobał Ci się ten film i jesteś ciekawy kolejnych vlogów, to zasubskrybuj mój kanał. I oczywiście nie zapomnijcie mnie zaobserwować. Linki do moich social mediów znajdziecie na dole w opisie. Nie wiem, co mam mówić. Nie wiem, co mam mówić. Za, za i co tutaj mamy? Ale mam włosy. Ten film to... Yy, jeszcze raz.